Dzień dobry, cześć i czołem. Robię to, robię mój pierwszy gameplay i no i cóż, padło na grę pod tytułem Robin Hood Legenda Sherwood. No i na razie włączyliśmy grę. Gram na poziomie średnim. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Dostaliśmy wiadomość, że wracając z krucjaty, szeryf ograbił nasz, zabrał nasze ziemię,
O jeden problem mniej.
a książę Jan po prostu zagarnął tron dla siebie.
Banda nierobów.
No to teraz trzeba po prostu strzelić w cel, żeby oni sobie poszli. Strzelanie z łuku to jest oczywista oczywistość, nie trzeba wyjaśniać. Tak samo jak pięści. Po prostu ogłuszamy. Robin, jak i kilku innych kompanów, może się wspinać po takich pnączach. No ale o tym później. Idziemy do czerwonych zwojów. One są zazwyczaj właściwie bardzo często przydatne. Chyba jeden z żołnierzy śpieszył się na kolację, że zapomniał swojej sakwy. Wygląda na, pe na pełno pieniędzy pochodzących z wygranego zakładu. No to jesteśmy szczęśliwi, nie? A teraz do żebraka.
Weź tych kilka miedziaków.
Dziękuję. Coś wam powiem.
I żebrak nam tu udziela rad w postaci zwojów. Oczywiście płacimy mu pięćdziesiąt funtów.
Weź tych kilka miedziaków.
Dziękuję. Coś wam powiem.
No cóż, te, ten zwój widzę pierwszy raz.
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Ogólnie żebracy są bardzo przydatni.
Dziękuję. Coś wam po...
Po prostu dają dużo, dużo informacji za śmieszną cenę.
Weź tych kilka miedziaków.
Dziękuję. Coś wam powiem.
Często dają surowce, nie, tfu, nie surowce, tylko na przykład amunicję do łuku, czyli
Weź tych kilka miedziaków.
Ostatnia rada.
strzały. Dają, pokazują żołnierzy, jacy występują, jak patrolują. A tymczasem lecimy do pierwszego zwoju. Co my tu mamy? No i pokazał nam sakiewkę. I Robin się tu wspina po pnączach. Nie polecam w tym miejscu biegać, bo strażnik wyżej nas usłyszy.
Mów, kim jesteś!
Oho, skończyłem sprawę. Teraz. No i czekamy, aż sobie odejdzie. Popna- oni po pnączach nie mogą chodzić. A to jest niebieski rodzaj żołnierza, halabardzista. Jest, jest kil, ki, kilka rodzajów żołnierzy. Zarówno ro rodzajów, jak i kolorów. Ten żołnierz nie wiadomo teraz co kombinuje, po prostu zgłupiał. To może ja pójdę w tym czasie w inne miejsce. Zaprezentuję działanie sakwy. Po prostu rzuca się sakiewkę z pieniędzmi i wtedy żołnierze się o to po prostu biją. I zostaje tylko jeden do wyeliminowania. Oho. Robi się niebezpiecznie, bo przybiegł aż tutaj. Ale tutaj chyba aż nie przyjdzie. Zobaczył tamtego.
Na nogi!
Ale to ni nic nie szkodzi. I wraca do, swo do swojej obowiązków. Rzucamy sakiewkę, odchodzimy kawałek i
O nie, nic mi nie zostało.
Co jest?
czekamy.
A, pieniądze! Nie dotykaj, to moje!
No lepiej być nie mogło, sami się we trzech ogłuszyli. Nic nie muszę robić. Nabieramy strzały, resztę pieniędzy. Robin, jak widzicie, może, może przeszukiwać ogłuszonych lub zabitych żołnierzy i zabrać im pieniądze. A tutaj, co, co my tutaj mamy jeszcze do roboty? Idziemy tu. Ten pan tu chyba już wędruje z powrotem. To my wskakujemy tu. Jeszcze jedną rzecz ciekawą pokażę. Albo nie, stąd mogę pokazać. Po naciśnięciu klawisza Shift pokazuje nam się różne drzwi i różnego rodzaju miejsca, w których może Robin skakać. Nie wszyscy mogą skakać, no ale akurat Robin może. Później będę mówił, którzy kompanii mogą, którzy nie. No i, no i skoczmy. No i idziemy ogłuszyć tego halabardzistę. Wtedy mi nie wyszło. No to jedziemy teraz.
Następny.
No, wszystko na ten temat.
Następny.
Tutaj kolejna wskazówka od żebraka.
Co łaska Moi drodzy panowie.
Co łaska. I piącha.
Kto teraz?
Mamy zwój. No i żebrak pokazał nam, gdzie są strzały. Idziemy teraz tamtego ogłuszyć, bowiem ten pan ma fundusze.
Następny.
Teraz się możemy przebiec, czemu nie? Ten mężczyzna to nikt inny, tylko Edward, jeden ze służących Godwina. Robin za młodu dobrze go znał. Prawdopodobnie będzie on w stanie powiedzieć, gdzie można znaleźć Godwina. No to pogadajmy z nim. Ach, panie Robinie, czy to pan? Tak się cieszę, że pana widzę. Szeryf ogłosił, że zginął pan podczas krucjaty. Więc stary Statli miał rację. To było kłamstwo, żeby szeryf mógł przejąć pana ziemię. Oznacza to jednak, że jest pan w wielkim niebezpieczeństwie. Nie, panie, nie wiem, gdzie jest Sir Godwin. Zniknął, a ludzie szeryfa przejęli zamek, aby go odszukać. Tak przynajmniej twierdzą. Obawiam się jednak, że spotkała go jakaś krzywda. To może się również przytrafić panu, jeżeli nie opuści pan tego miejsca. Szeryfowi chyba nie spodoba się fakt, że pan powrócił. Proszę słuchać, przekażę wieści mojemu synowi, który mieszka w wiosce na zachód od zamku. On pomoże wam uciec, panie. To wszystko, co mogę zrobić. Niestety z zamku musi się pan wydostać na własną rękę. Powodzenia, panie Robinie. To w sumie tak na razie to nie wiemy, gdzie jest Sir Godwin, lord tego zamku.
Wyrósł ten mały Robin.
Także musimy się skontaktować z jego syne, z synem. A teraz ogłuszę żołnierza.
Kto teraz?
Chodzą plotki, że rycerz Henryk stał się bogaty. To jest nowy rodzaj żołnierza. Jest to... Właściwie nie wiem, jak go nazwać. Jest to po prostu rycerz, taki szlachcic. Jest on naj, najmocniejszym typem jednostki. Mało która postać może z nim walczyć jak równa z równym.
Kto teraz?
Najlepiej jest go ogłuszyć, tylko Robin może ogłuszać szlachciców tylko niebieskich. Żółci, żółci czy, czy wyższy, wyższa ranga już się będą... Po prostu nie zareagują się, tylko przewrócą. Ale jak ich pokonać, o tym później.
Tu jest kolejny żołnierz, kusznik. Ulepszona wersja łucznika.
Kto tam?
Kto teraz?
Jeden strzał zadaje dwadzieścia obrażeń, a łucznik, strzał łucznika dziesięć. Ale łucznik strzela za to szybciej, kusznik wolniej.
Kto teraz?
Trochę przegapiłem, bo nie przeczytałem. Pierwszy gameplay, także możecie mi wybaczyć. dziesięć złota. Tfu, dziesięć funtów. Tutaj biegniemy szybko, zanim on się obudzi, koleżka. No oni się tutaj zaraz obudzą.
Wyrósł ten mały Robin.
Za chwileczkę. No wchodź tam. I znów po plą-, pnączach na dół. Jak widzicie, tutaj żołnierze już stali, tylko ktoś im strzały zabrał. Pieniędzy też jak nie było, tak nie ma. A tu jest łucznik. Dość słaby. W walce wręcz jest bardzo słaby, ale potrafi, ale z dystansu lepiej z nim nie zadzierać.
Następny.
Bo strzela dość szybko.
O, jaki on przystojny.
I postać czasami się jest nie, nie, nie może się ruszać. Tutaj nam pokazał żebrać, jak to uruchomić wszystko. Ale ja pójdę inną drogą, po pnączach.